Siemanko, widzowie, dzisiaj jesteśmy na moim nowym koncie od 0 do Ultimate Championa i <clears throat> ciśniemy sobie z Classic Challenge'em. To jeszcze dobra, odbieram sobie masterkę na szybko, jak widzicie 9 winków, więc potrzebujemy zaledwie 3. Co prawda mamy jedną porażkę, więc na jedną możemy sobie pozwolić, ale dwie oznaczają out, co nie? Ale dobra, mecze dosyć długo szuka, co nie, no bo musi nam przyjąć przeciwnika, który ma albo tyle winów co my, albo tam wiesz, plus jeden, plus, minus jeden w okolicach, a wiadomo, większość osób wywala się troszkę wcześniej, tak też muszę mówić statystyki, ale dobra. Tu boy boy, oki. Dobra, lecimy sobie z Goblin Cage'em na spokojnie, zobaczymy. Zawsze warto w taki sposób zaczynać tym deckiem, tak też uważam, też tak zawsze uważam. Co ja w ogóle gadam? W sensie też tak zawsze robię, no nie? Bo po prostu przeładowujecie Cage'a na Evo, nie atakujecie bezsensownie, sprawdzacie, co przeciwnik tam ma. Na razie nie podobają mi się karty, bo to może oznaczać jakieś splash yardy czy tego typu rzeczy, ale zobaczymy. Zobaczymy jeszcze w sumie z Ice Wizardem może być wiele możliwości i jeszcze nic nie będę mówił. Okej, dobra, bo Lumberjack już troszkę mi zmienia. Lumberloon. Dobra, tego się akurat nie spodziewałem, ale trudno. Lecimy sobie z Royal Hogsami, musimy stradować tower, nie jesteśmy w stanie obronić, nie mieliśmy żadnych jednostek, więc w taki sposób robimy. Mam nadzieję tylko, że się uda, bo jeżeli się nie uda, to będziemy w dosyć słabej sytuacji, ale jak wygląda to, że let's go, udało się, nice. Więc mamy 1-1. <clears throat> Teraz jak już wiemy, że ma balona, to sytuacja wygląda zupełnie inaczej, no nie? No bo po prostu jesteśmy już gotowi, nie będziemy głupio wystawiać niektórych kart, żeby po prostu na tego balona zostawić. Więc ten trade'ik 1 za 1 jest jak najbardziej na naszą korzyść. Myślę sobie tak, albo chyba przeładuję rekruty, no bo po prostu chcę mieć ewolucję, plus te zapisy jednak, nie wiem, gdzieś tam bym chciał zostawić na balona. Okej, Lumberjack, czy to może być balon za chwilę? Nie wiem. Po prostu sobie na razie na spokojnie zagramy, raczej się brońmy. Chyba jeden hit będzie, tak, jeden hit, ale to nie jest aż tak wiele. Lecimy w taki sposób, zobaczymy, czym on. Okej, dobra, to w ogóle w sumie nie jest nic takiego. Aha, odparł tak Ice Spiritem, czy my zgarniemy jakiś damage? Nie, ale zobaczcie prawą wieżę. Na prawej wieży to wygląda jak najbardziej bardzo dobrze. Okej. Dobra, lecimy po prostu w prawą wieżę, zobaczymy, co on będzie kombinował. Lumberjack, dobra, obroni to, nie mamy szans tego przejąć. Ale okej, wszystko wygląda git, dobra. Lumberjack jest po tamtej stronie, możemy łatwo sobie obronić, ale Arrowki nie wystarczą. Dobra, więc elegancko, bronimy sobie tego balona, jedyne co to dostaniemy chyba. Tak, dostaliśmy tower damage od bomby, ale to nic wielkiego. On ma na Kingu 600 HP, więc możemy tak naprawdę sforsować Hogsy. Wydaje mi się, że dociśniemy go zaraz, że uda nam się, że po prostu damy radę. Okej, Goblin Cage i zapisy, więc elegancko, bardzo ładnie to bronimy. Wydaje mi się, że możemy spróbować tymi Royal Hogsami. Zobaczymy, jak to będzie, czy coś zgarniemy. Okej, to wydaje mi się, że jeszcze nie. No, tak jak mówię, jeszcze nie. 367 na wieży. <clears throat> Zaraz się okaże, jak to będzie wyglądać. Dobra, lecimy sobie z rekrutami na spokojnie. On jest sforsowany do tego, żeby cały czas bronić, co jest bardzo naszą korzyść. Dobra, ej, lecimy z umiejętnością tego Golden Knighta, idealny timing i zgarnęliśmy sobie jeszcze ten. Wyczekiwałem, bo liczyłem, że właśnie coś jeszcze da. Dobra. Lecimy sobie z Royal Hogsami na drugą stronę. To już powinien być koniec. Wydaje mi się, że nie uda mu się obronić. Tak jak mówiłem, let's go! Szukamy już następnego meczyku, widzowie. 10-1 bilans, więc jak najbardziej dobrze to wygląda. Gramy na jakiegoś Koreańczyka. Zobaczymy, co on tam kryje. Oni potrafią mieć dosyć specyficzne, niefajne deki. Ale co? Zobaczymy, i jak to będzie wyglądać. Rekruty z tyłu, ok, Pekka. Pekka Goblin Giant, zobaczymy. W sensie nie mówię, że no ta, na to się zapowiada, na to się zapowiada. Generalnie Pekka Goblin Giant jest dosyć braindead combem, w sensie jest łatwym do gry, ale jakoś mi się na to gra w miarę dobrze. Wydaje mi się, że przez to, że mam rekruty, to mam fajną kontrę na Pekkę, plus Goblin Cage mi dużo daje, plus dosyć szybko jestem w stanie rozpoznać, że na to właśnie gram. Dobra, tutaj się widzicie, robią troszkę problemy, chociaż powinniśmy sobie z tym poradzić. Mimo że ten Rage jeszcze dodał, to wydaje mi się, że muszę w dobrym momencie dać tego Barbarera, jak wyjdą goblinki, nice. I chyba ta Pekka nie powinna nic uderzyć, bo z dwóch wieży dostaje. Let's go! Bardzo dobrze, bardzo dobrze to wygląda. Jak możecie zauważyć, lewą wieżę mu troszkę obiliśmy. Nawet ja się na tym nie skupiłem, no bo broniłem przecież tamtej wieży. Dobra, Royal Hogsy na, okej, Pekka plus Curse, 9 eliksiru. Co prawda ja zużyłem 5, zadałem 500, więc raczej mam 4 eliksiru na obronę tego, no dobra, mam przykład 9 na tego i robią się trochę problemy, chyba że dobry cage wejdzie, okej. Ten cage powinien tutaj ściągnąć i zaraz ta Pekka też powinna zostać ściągnięta, tylko żeby ten bomber nie. Okej, ten bomber mu troszkę wykierował, bo ta Pekka jest w stanie wyjść. Jak widzicie, na lewej wieży też, znaczy na prawej wieży też troszkę zadaliśmy. Dobra, lewa wieża jest ogarnięta, teraz trzeba tylko coś na obronę tego Goblin Gianta. Dajemy sobie Golden Knighta na spokojnie, na spokojnie. Troszkę dostaniemy, ale dobra, już ten Curse, please. Nie, nie udało się niestety użyć jego umiejętności, troszkę tracimy, co nie podoba mi się zbytnio. On jest w stanie to już jednym pushem na luzie zrobić. Dobra, lecimy z Royal Hogsami, on prawdopodobnie dokładnie tak znowu wystawia Pekkę. Spodziewałem się poniekąd tego, ale dobra, lecimy sobie na spokojnie, przeładujmy rekruty z tyłu. Okej, Goblin Machine znowu to samo. Lecimy z Flying Machiniką. To, co jest na naszą korzyść, to właśnie fakt, że obie wieże mu dosyć obyliśmy. On na razie nam tylko jedną. Ale w sumie jeżeli ten push pójdzie nie po mojej myśli, ten, co jest na lewej stronie, to możemy stracić bardzo dużo. Ta Pekka nie może, o kurczę, ta Pekka będzie zdecydowanie bliżej towera. Ile to będzie hitów? Raz, dwa i please, please, dobra. I w tym momencie nie zdąży mi zbić tamtej wieży. Te Hogsy, on nie jest w stanie tego wydefić, nie ma kart, żeby to wydefić, zwłaszcza jak użył tego Goblin Gianta. Let's go, let's go! Czekamy na kolejny meczek. 11-1, widzowie, więc wygląda to epicko. Możemy sobie pozwolić na jedną porażkę, ale nie możemy sobie pozwolić na dwie. Jeżeli przegramy ten konkretnie meczyk, to będziemy grać o wszystko. Po prostu będziemy grać o wszystko. Dobra, on daje na początku Lumberjacka, klasycznie Goblin Cage first play, tak jak to zawsze lubię robić, tak jak to się powinno robić. Nie podoba mi się to. Nienawidzę grać na Electro Dragona, głównie z powodu takiego, że kontruję po prostu jednostki. Nie mam za bardzo czym tego skontrować, a on jest w stanie, wiecie, mam dużo takich jednostek, które po prostu, nie wiem, rekruty czy hogsy i on jest w stanie, wiecie, wszystkie naraz atakować.
A jak zostanie postawiony za czymś, to już w ogóle nie wiem, co zrobić. Co zrobić? Tutaj chyba zgarniemy trochę damage'a. Okej, Tornado, jest to raczej golem. Raczej to wszystko zapowiada się na golema. Golem. Nie lubię. Nie lubię golema. Nie lubię golema, ponieważ zobaczcie, no na razie jest przewaga, na razie teoretycznie mam tą przewagę, ale w momencie, gdy on puści golema, gdy on za to puści właśnie Electro Dragona na ewolucji i tak dalej, jestem w stanie przegrać z jednym pushem. On jest w stanie cały mecz zostawać w ciry, a i tak później jeden push i GG's, no nie? Nie lubię graczy golema, w sensie lubię, jest jeden gracz golema, którego lubię. Mario Golem, pozdrawiam. Dobra, Mario CR, co ja w ogóle gadam? Ale dobra, zgarniamy sobie trochę damage'a. Generalnie, jak mogliście zauważyć, na lewej stronie zostawiam tego Electro Dragona. I na Evo Electro Dragona szczerze jedna z najlepszych rzeczy to jest właśnie zostawienie go. Dobra, lecimy. Myślę, że możemy trochę zgarnąć tutaj. Zobaczymy, czym on spróbuje nas zaskoczyć. Okej. Czy to? Nie, dobra, Evo Lumberjack. Mamy już jedną wieżę i zobaczcie, on nie zadał nam nic. Ja dalej twierdzę, że to jest golem. Mhm, dokładnie tak, tak jak mówiłem, jest to golemik, więc po prostu teraz musimy jakoś wymyślić, jakby to dobrze zrobić. I nie poda mi się ta sytuacja, dajemy tego Goblin Cage'a, chociaż z drugiej strony może powinienem zrobić kamikadze na tamtą wieżę. W tym momencie troszkę się udupiłem, nie będę ukrywał, nie wiem na przykład, co ja mam zrobić. Nie wiem, co ja na przykład mam zrobić, zwłaszcza po tym tornadzie. Też jest GG, widzowie, bo jakby mogę spróbować zgarnąć mu King Towera, ale on i tak to obroni na luzie, a nie jestem w stanie już tego obronić, co się dzieje na lewej wieży. Więc chyba, że nie, nie da rady, nie da rady. Jeszcze ostatnia nadzieja Golden Knight, ale zobaczcie, nawet nie wiem, czy on zdąży tam dojść. Dobra? Zdążył. Aha, ale on rzuca sobie eliksir tego. GG's, niestety. Typowy golem. No to co, widzowie, decydujący mecz, mecz o wszystko. Spróbuję to wygrać, zobaczymy, na kogo trafimy, na Lauta. Okej. Zobaczymy, co kolega potrafi. Fajnie, że mamy znowu fajn Cage'a na pierwszy pick, to jest zawsze. Okej, Royal Giant. Dobra, spoko, ja lubię w miarę grać na Royal Gianta. I co on tam jeszcze kryje? Co on tam jeszcze kryje? Zobaczymy, czy to jest klasyczny Royal Giant, czy może jakiś specyficzny. We will see. Okej. Fishermanik, na razie to wszystko. Okej, z Ghost, nie, jak on się nazywał? Skeleton King, oczywiście, i z Mother Witchką. Dobra, czyli to jest taki troszkę inny wariant, niż się spodziewałem. Nie ma na pewno Monka w momencie, gdy użył Skeleton Kinga i my zgarniamy fajny damage na prawej wieży. Naprawdę elegancko to wygląda. I dajemy te arrowki, bo on i tak użył 3 eliksiru, a my dzięki temu, że używamy 3 eliksiru, jeszcze dostaliśmy taką możliwość, a zobaczcie, on użył arrowków, co znaczy, że tak naprawdę wyszliśmy na tym bardzo dobrze. On prawie nie ma wieży. Zaczynamy ten mecz bardzo dobrze, widzowie. Wierzę, że uda się wygrać. Poczekamy może chwilkę, na pewno na 10 eliksiru. Chyba z Cage'em nie mamy co zrobić. Generalnie trzeba po prostu sobie na spokojnie zachować. Wątpię, okej, właśnie tak jak mówiłem, wątpię, że już się poddał, to by było dziwne. Okej, Mother Witchka, ale ta Mother Witchka nie zrobi dużo. Poczekajmy, aż troszkę podejdzie i od razu rekrutami ją załatwimy na blisko. Pięknie, pięknie to wygląda. Wydaje mi się, że będzie mu bardzo ciężko, będzie mu bardzo ciężko i jeszcze my zgarniamy na tej wieży. Czekajcie, no bo użyję umiejętności Golden Knighta na szybko.
I chyba zgarniemy troszkę. Zobaczymy, czy on coś zablokuje. Mamy na King Towerze jeszcze duży damage. Totalna dominacja jak na razie, widzowie. Wierzę, że to zwyciężymy. W sensie, osobiście, nie no, jeszcze po tym, co my zrobiliśmy mu teraz na King Towerze, osobiście nie wiem, co by się musiało stać, żebym to przegrał. Myślę, że po prostu bym musiał, nie wiem, musiałby mi wywalić internet. Okej. Nie, nie ma szans, po prostu jest na każdym szczeblu przez nas dominowany. Lecimy sobie z Royal Hogsami, ta Mother Witchka niech sobie robi, co chce i tak nam nic większego nie zada. Te Royal Hogsy chyba zbiją mu wieżę. O, idealna umiejętność. A nie, dobra, już myślałem. A nie, jednak jest, pięknie. Ten Golden Knightik jeszcze się zbliżył, co prawda nie obił Towera, ale tak czy siak to już jest GG, widzowie. Nie ma tutaj w ogóle potencjału dla przeciwnika. Damy sobie jeszcze Goblin Cage'a. Okej, on zdąży, czyli tak naprawdę rozwalił go, ale co nam to? <coughs> Co nas to obchodzi? I tak zwyciężymy. On już przegrał, więc let's go, widzowie. Na tym koncie pierwszy Classic Challenge w dniu piątym tego konta. Let's go, widzowie, let's go. Zobaczmy jeszcze raz. Co prawda nagród nie ma dobrych, nie ma już też tego badge'a za to, ale uwaga, let's go, widzowie, let's go!